Inflacja to cichy zabójca, który niepostrzeżenie zmniejsza wartość Twoich pieniędzy. Czy jednak wiesz, że przy odpowiednim przygotowaniu inflacja może być nie zagrożeniem, lecz szansą? W tym filmie pokażę Ci praktyczne strategie, które pomogą nie tylko ochronić Twoje pieniądze, ale także się wzbogacić podczas inflacji. Zostań do końca. Dowiesz się, jak podejmować mądre decyzje finansowe. Najpierw zrozummy, co dzieje się podczas inflacji. W skrócie, ceny rosną, a Twoje pieniądze kupują coraz mniej. Jeśli Twoje oszczędności po prostu leżą na koncie lub w domu, tracisz ich realną wartość. Na przykład, jeśli inflacja wynosi 10%, a Twoje pieniądze nie pracują, po roku za te same 100 euro kupisz tyle, ile dziś za 90. Co to oznacza? Musisz przenieść swoje środki do aktywów, które rosną szybciej niż ceny. Złoto historycznie było jednym z najbezpieczniejszych sposobów ochrony pieniędzy przed inflacją. Gdy wartość waluty spada, złoto często utrzymuje swoją siłę nabywczą. Pamiętaj jednak, złoto nie jest narzędziem do szybkiego zarabiania. Chroni wartość, ale nie generuje dywidend ani odsetek. W czasach inflacji nieruchomości często drożeją, zwłaszcza te wynajmowane. Czynsze rosną wraz z inflacją, dzięki czemu możesz uzyskiwać pasywny dochód i chronić swój kapitał. Jeśli nie masz wystarczających środków na zakup nieruchomości, rozważ inwestowanie w fundusze nieruchomościowe, czyli REIT. Akcje wielu firm z czasem przewyższają inflację. Wybieraj przedsiębiorstwa oferujące podstawowe produkty lub usługi, na które popyt pozostaje stabilny nawet w trudnych czasach gospodarczych, na przykład w sektorach żywnościowym, energetycznym czy zdrowotnym. W USA i innych krajach można znaleźć obligacje, których oprocentowanie jest bezpośrednio związane z poziomem inflacji. To doskonałe narzędzie do ochrony kapitału przed jej wpływem. Inflacja jest szczególnie niebezpieczna dla osób żyjących z oszczędności, dlatego dochód pasywny jest nieoceniony. Inwestuj w akcje wypłacające dywidendy, nieruchomości lub inne instrumenty, które generują stały dochód. Twoim celem jest sprawienie, by Twoje pieniądze pracowały na Ciebie, pozwalając Ci utrzymać lub nawet zwiększyć siłę nabywczą. Dywersyfikacja. Nie możesz trzymać wszystkiego w jednym koszyku. Ulokuj swoje środki w akcjach, nieruchomościach i innych klasach aktywów. To pomoże zminimalizować straty, jeśli jeden rynek upadnie. Płynność. Zawsze miej trochę gotówki na nieprzewidziane sytuacje. Nie trzymaj jednak wszystkiego w jednej walucie. Rozważ koszyk walut lub stabilne waluty zagraniczne. W czasach inflacji największym ryzykiem jest brak działania. Trzymanie pieniędzy i czekanie na lepsze czasy może być najdroższym błędem. Ważne jest jednak, by podejmować ryzyko odpowiedzialnie. Analizuj, planuj i działaj.
Inflacja może być Twoim wrogiem, ale może też stać się szansą. Twoje pieniądze muszą pracować na Ciebie, zamiast tracić swoją wartość. Jeśli te strategie są dla Ciebie przydatne, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem z przyjaciółmi. Zadbajmy o swoją finansową przyszłość razem.